Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, i zapraszam na nowe czytanie tygodniowe, na nowy nadchodzący tydzień, na okres od 1 do 7 września 2025 roku. Moi drodzy, na samym początku chciałabym Wam przypomnieć, że jest to czytanie ogólne i ono może, ale nie musi z Wami rezonować, zarówno ta część astrologiczna, jak i część dotycząca czytania z kart dla poszczególnych znaków. Moi drodzy, nie musi też takowe czytanie rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, moi drodzy, że nie podejmujemy żadnych ważnych życiowych decyzji, rewolucyjnych decyzji pod wpływem czytań ogólnych, czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, moi drodzy, że jeżeli macie do podjęcia jakieś bardzo ważne życiowe decyzje i potrzebujecie akurat wsparcia, no to warto wtedy korzystać z czytań indywidualnych. Jeżeli podobają Wam się moje czytania, odnajdujecie się w nich, moi drodzy, podoba Wam się mój warsztat pracy, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie filmiku, jak i również tutaj na dole ekranu wyświetla Wam się numer telefonu, pod który też jest podpięta aplikacja WhatsApp, a ta informacja o aplikacji WhatsApp jest zwłaszcza bardzo istotna dla osób, które mieszkają za granicą, a chciałyby się ze mną skontaktować. Moi drodzy, z takich ogłoszeń parafialnych, no to zachęcam do zapoznania się z informacjami na temat pustego kursu Księżyca na miesiąc wrzesień 2025. Linkuję na dole w opisie. Zachęcam również, moi drodzy, do zapoznania się z czytaniem Archetyp Matki, Rana Matki w Tobie, czytanie bezterminowe. Zachęcam również, moi drodzy, do przejrzenia zakładki Czytania specjalne, <laughs> dlatego że 1 września będzie tam, słuchajcie, umieszczona niespodzianka dla Was, ale jeszcze jej tutaj nie mogę podlinkować, dlatego że będzie po prostu opublikowana 1 września. Zatem, moi drodzy, zachęcam Was, dobrze, do zapoznania się, do zerknięcia sobie tam 1 września, poszukania na kanale, zakładka czytania specjalne. No i oczywiście, moi drodzy, jeżeli ktoś się interesuje astrologią chińską, to też zapraszam do zapoznania się. Wszystkie informacje linkuję również właśnie na dole w opisie filmiku i zachęcam w ogóle do rozwinięcia tego opisu, bo tam pod każdym filmikiem, bo tam, słuchajcie, linkuję w mojej ocenie dosyć ciekawe materiały z mojego kanału. Myślę, że Was to może zainteresować. Moi drodzy, co dalej się tutaj dzieje w tym tygodniu, słuchajcie? No, co dalej się dzieje oprócz tutaj moich ogłoszeń parafialnych? Kochani moi, tydzień. Wiecie, że już mamy słoneczko w znaku Panny i oczywiście jeszcze inne tutaj planety sobie, słuchajcie, po niebie wędrują i wędrują i wędrują. Wiecie, że dalej mamy Merkurego jeszcze w znaku Lwa, że już mamy sobie Wenus w znaku Lwa. Wiecie również o tym, moi drodzy, że Saturn jest w znaku Barana, jest w strefie retrogradacji, zatem za chwileczkę będzie się już znajdował w znaku Ryb. A moi drodzy, Uran cały czas w znaku Bliźniąt. No i on oczywiście też powoduje tutaj niesamowite energie. O co chodzi? Do tego dołącza się jeszcze, słuchajcie, pełnia. Pełnia Księżyca, która będzie miała miejsce 7 września 2025 w niedzielę i oczywiście jeszcze przy tej pełni to będzie nam towarzyszyło zaćmienie. Jakby mało było, słuchajcie, jednego, no to musi być jeszcze druga, jakaś tam trudniejsza energia. No troszkę mamy mało, tak? No mało mamy ciekawych rzeczy, więc musi nam tutaj z nieboskłonu więcej jakichś takich specyficznych energii przyjść. Pamiętajcie, moi drodzy, jak wygląda konstrukcja graficzna przedstawiająca znak ryb. To są dwie ryby, prawda, czy jakieś, czasami to jest taka kuleczka z jakimś ogonkiem, tak, postawione do siebie przeciwstawnie. Człowiek, który wchodzi z jakiegoś tam powodu, znajduje się w energii ryb, czy to jest jego słońce, czy w danym momencie po prostu jakieś ma osobiste tranzyty planet i one akurat w tym momencie znajdują się w znaku ryb, wchodzi jakby między dwie energie. Wchodzi między przeszłość a przyszłość, gdyż jedna ryba do przeszłości dąży, druga do przyszłości. I moi drodzy, ten ruch jest taki bardzo płynny.
Człowiek znajduje się wtedy tak jakby po prostu między trybikami maszyny, wpadł między jakieś trybiki maszyny i pewne rzeczy ciągnie z przeszłości, idzie ku teraźniejszości, a w zasadzie idzie ku przyszłości, a znajduje się w teraźniejszości. I moi drodzy, to są takie naprawdę bardzo silne wpływy. No nie bez przyczyny uważa się, że ryby mają jedną, to tacy przedstawiciele znaku zodiaku, którzy mają największą intuicję, tak? No i ryby najwięcej się parają właśnie jasnowidzeniem i tak dalej, choć to tak czasami u ryb różnie bywa z tą trafnością, ale one odczuwają różne energie, mają na pewno niezaprzeczalnie niezmiernie dużą intuicję. No i moi drodzy, właśnie będziemy podlegali takim wpływom, jakbyśmy wpadli między dwa tryby maszyny, tylko że te tryby nie idą tak gdzieś tam do przodu nas posunąć, tylko jeden tryb do przodu, jeden do tyłu. I wpadniemy naprawdę w takie dosyć spore turbulencje, jeszcze przy okazji właśnie tego zaćmienia księżyca. Pamiętajcie, że te wszystkie energie, które będą na nas miały wpływ w tym tygodniu, nie tylko w momencie pełni 7, ale jeszcze 3 dni wstecz, czyli już będzie to czwartek, będzie to piątek, będzie to sobota, w niedzielę będzie kulminacja, oczywiście to się przesunie też i na następny tydzień po 7 września. Moi drodzy, pamiętajcie, że te wszystkie energie związane i z zaćmieniem księżyca, i z pełnią księżyca, zobaczcie, jaki tu właśnie też jest paradoks, tak? I pełnia i zaćmienie, czyli jasno i ciemno, tak? Mamy cień i mamy niezwykle silną jasność. I w znaku ryb jedna ryba ciągnie do przeszłości, druga do przyszłości, więc moi drodzy, naprawdę energie bardzo silne, niesamowite się tutaj zadziewają. No i oczywiście przy tym jeszcze Saturn dorzuci swoje 3 grosze w znaku Barana, który każe właśnie tak definitywnie pewne rzeczy zakończać, który każe nam się wyrywać dosłownie z czegoś, opuszczać różne sprawy, różne sytuacje. No powiem szczerze, że w ogóle są to też bardzo silne i mocne karmiczne energie, które się będą zadziewały tutaj 7 września, więc liczmy się z zakończeniami jakichś spraw, liczmy się z tym, że będziemy postawieni czasami po prostu tak do ściany i będziemy musieli coś z tym fantem zrobić. Z niektórych spraw będziemy wręcz, że tak powiem, wyrywani trochę jak ta rzepa z ziemi. No ale nikt nam nie mówił, że będzie tak bardzo łatwo i będzie bardzo kolorowo i lajtowo, jak żeśmy tutaj na tę ziemię przychodzili. Nie zdawaliśmy sobie na początku tego sprawy. A właśnie tak jest, moi drodzy. Zadziewają się tutaj silne energie, silne wpływy. Będzie się wiele rzeczy kończyło, będzie się wiele rzeczy krystalizowało, będzie się wiele rzeczy wyjaśniało. A Uran w znaku Bliźniąt, moi drodzy, będzie właśnie sprzyjał takiemu spojrzeniu z góry na pewne sprawy, na pewne tematy, na oderwaniu się dosłownie i spojrzeniu na pewne rzeczy wręcz z lotu ptaka, albo dosłownie tak jakbyśmy, wiecie, spoglądali tak w głębiny, tak, no bo tu znak ryb, więc jakbyśmy tak spoglądali w głębiny i patrzyli właśnie, jak wygląda podwodny świat. I wtedy zaczynamy mieć zupełnie inną perspektywę, bo właśnie ten czas tutaj będzie nas wspomagał, żebyśmy spojrzeli na rzeczy z zupełnie innej perspektywy i naprawdę uwolnili się od wielu różnych obciążeń emocjonalnych, karmicznych, słuchajcie, takich też życiowych, materialnych, wszelakich. No i oczywiście co? Otwarli się na swoją drogę, na swoją drogę przeznaczenia, bo słuchajcie, ryby to też jest przeznaczenie duszy. Pamiętajcie o tym, to jest droga przeznaczenia duszy. Tydzień ciekawy. Ja trzymam za Was kciuki, moi drodzy. No a teraz zobaczymy, co dla poszczególnych znaków zodiaku tutaj w moich kartach wyczytamy. Zapraszam Was bardzo serdecznie i oczywiście jeszcze tylko jedna mała niespodzianka. Przypomnę, że w weekend jest przygotowana dla Was publikacja czytań miesięcznych na miesiąc wrzesień 2025. Także przy niedzielnej porannej kawce zachęcam zajrzeć na kanał. Kochani, no to lecimy teraz do kart, zapraszam.
Witam Was bardzo serdecznie, moje drogie skorpiony, i zapraszam Was na czytanie tygodniowe na nowy nadchodzący tydzień, na okres od 1 do 7 września 2025 roku. Skorpiony, moje drogie, nim wybiorę, wylosuję dla Was karty, to chciałabym Was tutaj prosić o taką drobną przysługę. <laughs> To jest przysługa zarówno dla mnie, jak i dla Was. O co chodzi? Moi drodzy, zmieniły się tutaj zasady na YouTube. YouTube w tej chwili wyprowadził tak zwany algorytm i zastąpił go AI. Pojawiły się tam, pewnie zauważyliście, pod filmem jakieś informacje, podbij film, daj jakieś punkty, coś takiego. No i moi drodzy, no właśnie, polega to na tym, że jeśli przede wszystkim interesują Was te moje treści i chcielibyście otrzymywać powiadomienia, to bardzo proszę Was właśnie tutaj o taką aktywność, o zostawienie łapki w górę, łapki w dół, podbicie jakichś punktów, moi drodzy. To absolutnie twórcy nie daje nic, oprócz tego, że po prostu dociera do swoich poprzednich widzów, tak? Stąd, moi drodzy, taka do Was prośba, jeśli chcecie też otrzymywać właśnie powiadomienia, interesują Was te treści, to bardzo proszę Was o taki właśnie mały feedback i zostawienie takiej właśnie obecności, takiej wizytówki po sobie, przede wszystkim też dla YouTube'a. I oczywiście z góry serdecznie Wam za to dziękuję. No, nie jest to moją, słuchajcie, zasługą, że takie utrudnienia teraz wszyscy mamy. No, trudno, jesteśmy gośćmi na YouTube, trzeba to zaakceptować. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną skorpionów, rezonujące ze mną skorpiony. Skorpiony, moje drogie, pełnia i zaćmienie w przedstawicielu waszego trygonu. Co to się będzie działo? Zobaczymy.
1-7 września 2025. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Moi drodzy, a pod spodem talii macie kartę, proszę bardzo, papież, słuchajcie, papież, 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 zobaczcie, żebyście dobrze widzieli, arkan piąty, tak, papież. No, moi drodzy, papież to jest czasami taki heretyk, zobaczymy. Na pewno tutaj, słuchajcie, jakieś poszukiwanie prawdy i jakieś rozpatrywanie tego. Są też tutaj jakieś skorpiony, które borykają się z jakimiś sprawami, z jakimiś tematami, na przykład urzędowymi. I są też na pewno jakieś skorpiony, które borykają się z jakimś problemem, który przyniosła im jakaś osoba, zwłaszcza tutaj mam na myśli jakiegoś starszego mężczyznę. Może to być ojciec, może to być jakiś partner, ktoś taki, kto po prostu miesza, miesza, miesza i raz jeszcze miesza. Zaraz sobie zobaczymy, o co chodzi z tym papieżem więcej. Mieszacze, mieszacze, moi drodzy, i tak, miesiana, miesiana jak w kebabie. I moi drodzy, mamy tutaj też jakąś naukę. No zobaczymy, zobaczymy. Poprosimy karty uzupełniające, dointerpretowywujące. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pamiętajcie, że do papieża człowiek przychodzi po naukę, bo chce. Tak? Nie, bo musi, tylko chce. To jest nauka. Jakaś nauka też karmiczna. O, proszę bardzo, moi drodzy, mamy tutaj kartę kochanki. No więc właśnie, prawda. Jeśli chodzi, słuchajcie, o prawdę jakąś tutaj w sercu, prawda dla serca. Uporządkowanie też pewnych spraw tutaj. Diabeł, matko. Uporządkowanie pewnych spraw. Uporządkowanie pewnych spraw. Bardzo mocno tutaj na związki przede wszystkim, słuchajcie. I tutaj mamy cesarza, też kolejny arkan wielki, sprawy ważne, przeznaczeniowe. Tutaj mamy diabła, więc naprawdę, słuchajcie, taki silny jakiś prąd energetyczny, taka niesamowita energia tego tygodnia. Przede wszystkim prawda, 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 prawda i stawanie w prawdzie, moi drodzy. Przede wszystkim jeśli chodzi o relacje, ale również jeśli chodzi na przykład o pracę zawodową, bo jeżeli, moje drogie skorpiony, wykonujecie jakąś pracę, która jest niekoniecznie zgodna z waszą drogą przeznaczenia, a co najwyżej po prostu kierujecie się tutaj bardzo mocno aspektem materialnym, robicie coś, bo musicie, a nie dlatego, że kochacie, to tutaj też, moi drodzy, to porządkowanie tego i wychodzi to tutaj na światło dzienne. Moi drodzy, karta diabła, arkan wielki, sprawy ważne i przeznaczeniowe. Warto sprawdzić, co macie w horoskopie urodzeniowym. W koziorożcu, <laughs> to jest raz. Może macie coś wspólnego z koziorożcem i co się dzieje, moi drodzy, tutaj u Was z Saturnem.
Tak, bo to koziorożcowi też tutaj odpowiada. Moi drodzy, a tutaj też Arkan Wielki, sprawy ważne, przeznaczeniowe, może piąty dom horoskopu, co macie w znaku byka, ewentualnie Wenus, to wszystko, słuchajcie, tutaj Wenus, byk i tak dalej, więc chodzi tutaj o pracę, szybkie zdobywanie pieniędzy, relacje takie biznesowo-zawodowe i też relacje osobiste. Może macie coś wspólnego z koziorożcami lub bykami, moje drogie. I tutaj co to jeszcze mamy? Cesarza, no to pięknie, no to słuchajcie, no to baran, tak? Może jakieś tam pewne sprawy też z tym związane. Słuchajcie, diabeł i karta podarunku. No nie wszystko złoto, co się świeci, tak Wam powiem, moje drogie skorpiony w tym tygodniu. Uwaga na jakieś nowe relacje, słuchajcie, bo tutaj możecie ulec jakiejś niesamowitej namiętności, więc tutaj dobrze by było, abyście po prostu troszeczkę trzymali na wodzy swoje nerwy i swój temperament. Moi drodzy, zwłaszcza temperament, tak, bo tutaj może właśnie coś bardzo tak chcieć uderzać w wasz temperament, na was, moi drodzy, tutaj. Diabeł też mówi tutaj o pewnych drobnych szczegółach właśnie, które będzie trzeba wyjaśniać, moi drodzy. Drobne szczegóły, drobne szczegóły, wszystko drobnym maczkiem. Jeśli chodzi o jakieś propozycje zawodowe, jeżeli chodzi o jakieś umowy, jeżeli chodzi o jakieś współpracę i też jeżeli chodzi o jakieś relacje i związki. Uwaga na propozycje, bo one mogą mieć tutaj jakieś właśnie ukryte dno, a zwłaszcza jakieś tam propozycje matrymonialne, moje drogie skorpiony. No może komuś na przykład chodzić o wasze zasoby finansowe, może tutaj chodzić o jakieś tam jeszcze, słuchajcie, inne zasoby, możliwości, które tutaj posiadacie. Także bardzo proszę, zwróćcie na to uwagę. Same też bądźcie uczciwe i szczere. Nie składajcie jakichś takich, nie składajcie tutaj jakichś takich, słuchajcie, propozycji, no a co będzie, to będzie, ważne, żeby tylko uzyskać swój cel, tak, czyli na przykład, nie wiem, zdobyć tą osobę, zdobyć tą pracę, zdobyć tą sytuację, zdobyć tą pozycję. Więc uważajcie na to, bądźcie po prostu uczciwe w swoich tych, no takich, słuchajcie, propozycjach, tak, jakie tutaj w tym tygodniu gdzieś będziecie komuś składać i bądźcie też ostrożne na propozycje, jakie otrzymujecie. Uzależnienie, no właśnie, słuchajcie, uważajcie na uzależnienie w relacji, uważajcie na osoby uzależnione, uważajcie też właśnie na swoje uzależnienie. Możecie być uzależnieni od różnych rzeczy, od silnych emocji, możecie być uzależnieni od jakiegoś, nie wiem, dreszczyku tam jeszcze, od czegoś jeszcze, seksualne uzależnienia, od innych jeszcze tam, słuchajcie, używek i tak dalej, i tak dalej, więc bardzo proszę po prostu na to zwróćcie, moi drodzy, uwagę, tu gdzieś diabeł tkwi w szczegółach i nie jest to dobre, nie jest to zdrowe.
Co jest plusem tego diabła w tym tygodniu? Że możecie znaleźć, moi drodzy, jakąś na przykład niszę na rynku. Dosłownie taki diabelski majstersztyk i możecie znaleźć wyjście i rozwiązanie z jakiejś sytuacji, również właśnie jakąś niszę na rynku, która może Wam, słuchajcie, tutaj, no tak właśnie jakieś takie drugie dno czegoś, że możecie tutaj właśnie znaleźć coś, możecie znaleźć tutaj coś, moi drodzy, dostrzec coś, czego inni nie widzą i na przykład zrobić na tym niesamowity biznes. Ważne też jest tutaj, moi drodzy, jakieś pojęcie relacji zalegalizowanych, tak? Zarówno Wam się może tutaj ktoś przypętywać z taki zalegalizowany i Wy możecie być w tej relacji zalegalizowanej i tutaj jakieś też, słuchajcie, historie takie nieciekawe. Więc drugie dno może być tutaj coś odkryte. Jeżeli Ty coś, Skorpionie, przed kimś ukrywasz, ktoś to odkryje. Jeżeli ktoś to przed Tobą ukrywa, Ty też to odkryjesz. Uwaga, no jeżeli Ty też się tutaj dopuszczasz przeciw swojemu partnerowi coś, to też te sprawy takie tutaj wychodzą na światło dzienne, ale naprawdę niesamowite tutaj historie. Też słuchajcie, bardzo ważna rzecz, tak jak powiedziałam, odkrycie tej jakiejś niszy tego czegoś, no tego czegoś też, co wasze serce chce, czego potrzebuje, moi drodzy. Jakieś rozwiązanie tutaj też. Prawne rozwiązania. To są bardzo dwie trudne karty, słuchajcie, i diabeł, i papież, bo do papieża człowiek przychodzi po naukę, bo chce, po lekcję, a do diabła, bo musi. Więc między chcę a muszę. Tutaj będziecie też jakiś mieć taki dylemat, będzie to, słuchajcie, takie rozważanie. Chcę, a muszę. Dobrze, dwójka kielichów, moi drodzy, i karta wroga. To są szanse w tym tygodniu. Na pewno, moi drodzy, unikniecie tutaj jakiegoś wroga. Na pewno unikniecie jakiejś wrogiej sytuacji, jeśli chodzi o jakieś propozycje zawodowe, czyli drobnym maczkiem, drobnym maczkiem, coś ukryte, tak? Jakieś dziwne może formy tutaj rozliczania, czy coś w tym stylu. Moi drodzy, macie też tutaj szansę albo odkrycia, albo uniknięcia jakiejś dziwnej osoby do relacji, albo w relacji. O co chodzi? Jest ktoś, kto ma jakieś, słuchajcie, takie dziwne problemy, może natury mentalnej nawet, i wy to, moje drogie skorpiony, w tym tygodniu odkrywacie. Odkrywacie, odnajdujecie to, widzicie to, moi drodzy, i pozwala wam to zupełnie inaczej zafunkcjonować, pozwala wam to uratować się nawet przed czymś, tak? Bo bardzo często jest tak, że wchodzimy w relację z kimś, wydaje nam się, że jest super cukierkowo, lukrowo, normalnie, słuchajcie, śliwka w czekoladzie, normalnie, a to się okazuje później, słuchajcie, to, że w tej śliwce w czekoladzie to tam siedzi taki paskudny robal, że jak go zobaczymy, to od razu nas ciągnie na wymioty. Więc moi drodzy, tutaj coś takiego może być. Odkryjecie, że w tej śliwce w czekoladzie siedzi paskudny robal i tego po prostu unikniecie. Tutaj macie szansę. Macie również, moi drodzy, znalezienia Czegoś, co jest wrogie, jeśli chodzi o Wasze relacje. Co jest wrogie? Może jest to jakiś konkretny wróg, jakaś osoba, która jest wroga Waszej relacji osobistej, może być wroga Waszej relacji zawodowej, tak? Czyli może coś tam podkopywać, coś tam robić, próbować i tak dalej, i tak dalej. Może chcieć Waszego partnera podrywać, może chcieć tutaj Waszego partnera osobistego, może też jakiegoś Waszego partnera zawodowego też Wam chce tutaj podprowadzić, jakieś tam dołki pod Wami kopie. Moi drodzy, więc unikniecie wszelkich właśnie zagrożeń, macie szansę uniknięcia wszelkich zagrożeń dotyczących wszelkiego rodzaju umów, kontraktów i relacji międzyludzkich, zarówno na poziomie, na płaszczyźnie finansowej, zawodowej, jak i, uwaga, osobistej, tak? Czyli odkrycie jakiegoś wroga i uniknięcie jakiejś wrogiej sytuacji. Również, moi drodzy, macie tutaj możliwość uniknięcia jakiejś bardzo dziwnej, specyficznej, wrogiej sytuacji finansowej, zwłaszcza jeżeli ktoś właśnie chciałby Was namawiać na jakieś kredyty, dofinansowania, dotacje, coś w tym stylu, to słuchajcie, normalnie odpalicie wrotki i Was nie będzie, tak? Macie szansę po prostu tutaj uratowania swojej własnej skóry. No dobra. Wyłuskania się też z czegoś? Możecie uniknąć jakiejś kary, moi drodzy. Możecie tu uniknąć jakiejś kary. Ktoś może chcieć Was straszyć jakąś karą administracyjną czy czymś takim, a Wam się to uda uniknąć. Tego Wam się uda uniknąć. Znajdziecie może też jakieś błędy w tych umowach? No, widzicie, skorpiony, moje drogie? Cesarz. Cesarz, moi drodzy, oraz karta zamyślenia to są tutaj ostrzeżenia. Słuchajcie, moje drogie skorpiony, przede wszystkim czas. Czas. Proszę, abyście nie zwlekały, bo tutaj czas. Bo cesarz to jest dla mnie zawsze, ja go nazywam pan chorąży, który zawsze zdąży. On uważa, że on ma czas na wszystko. Puścić was wolno, że tak powiem, z relacji, puścić coś, powiedzieć wam coś, określić się, a więc, moi drodzy, czas. Tutaj zamyślony to też wiecie, on się zastanawia, on podejmuje decyzję, ale nie ma działania. A więc moje drogie skorpiony, brak działania jest tutaj dla was największym zagrożeniem i największym wrogiem. Unikajcie właśnie braku działania, unikajcie braku wyjaśniania jakichś tematów i sytuacji. Oczywiście możecie się tutaj spotkać z jakąś osobą manipulującą, manipulantem, zwłaszcza, moi drodzy, jeżeli ktoś wam właśnie składa jakieś propozycje tutaj finansowe, zawodowe, jakąś współpracę i tak przeciąga w czasie, nie odpowiada, coś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam. Ten czas, moi drodzy, też może być bardzo ważny, tak jak wam powiedziałam, jeśli chodzi o uniknięcie jakichś takich na przykład administracyjnych czy karnych jakichś takich rzeczy, tak? Jakiś kar, coś w tym stylu. Więc uniknięcie też tego, więc na to też, moi drodzy, tutaj zwróćcie uwagę. Wrogiem jest tutaj czas. Przeciąganie czegoś w czasie, Manipulacje, moi drodzy, nie podejmowanie kroków, podjęcie decyzji, myślenia, nie podejmowanie kroków i zastanawianie się nad czymś, nie wiadomo nad czym. I taki człowiek, że tak powiem, zastanowiony z tego świata zejdzie, tak? Będzie się tak zastanawiał, aż go po prostu zastanie ta ostateczna chwila, tak? Przejście do wieczności. Więc moi drodzy, tak, nie zastanawiamy się nad nie wiadomo czym i nie przeciągamy w czasie nie wiadomo czego. Baran, manipulant, lekarz, różne tego typu sprawy. No i uwaga, moi drodzy, Saturn w znaku barana, więc tutaj bardzo mocno Wam się tutaj coś pokazuje, więc sprawdźcie, co macie w pierwszym domu horoskopu urodzeniowego, znak barana. Moi drodzy, planety przypisane do barana, Saturn, tutaj bardzo mocno te sprawy się tutaj pokazują, tak? Intensywny, słuchajcie, tydzień i to jest tydzień, bym powiedziała, też bardzo mocno przełomowy w Waszym życiu. Wszystkiego dobrego, moje kochane skorpiony. Trzymam za Was kciuki, gdyż sama mam ascendent w znaku skorpiona i ta skorpionia brać jest mi dosyć bliska. <laughs> Wszystkiego dobrego. Pa, pa.